Rodzinny dom Wicka był nie tylko miejscem radosnej beztroski, lecz także miejscem, w którym dzieci wzrastały w głębokiej wierze. Rodzice dbali, aby rodzina była prawdziwie domowym kościołem, gdzie bez popadania w ducha bigoterii wspólnie się modlono i doświadczano świeżości wiary, żywiącej się łaską sakramentów świętych i wspólnym uczestnictwem w niedzielnej Eucharystii. W oczach najmłodszej siostry Marcjanny Wicek był zawsze kimś wyjątkowym. Ona sama tak wspominała po latach, że Wicek był zawsze wodzirejem w dobrym tego słowa znaczeniu. Zawsze umiał zachęcić czy nakłonić do dobrego, żeby służyć w domu pomocą. Sam był bardzo pobożny i często zachęcał rodzeństwo, by razem z nim każdego dnia chodziło do kościoła. Wiara była światłem, w którego blasku młody Wicek starał się kroczyć, odczytując Boże wskazówki na drodze życia. Ksiądz Stefan Wincenty rozpoczął swoją edukację w szkole podstawowej w 1919 roku. W roku 23 po raz pierwszy przekroczył próg państwowego gimnazjum, aby w 1931 roku przystąpić do egzaminu maturalnego. Młody Stefan miał silną osobowość. Był szczególnie wymagający wobec samego siebie, świadom, że jego młodsze rodzeństwo patrzy na niego z podziwem i pragnieniem naśladowania go. Miał silne cechy przywódcze i w sposób naturalny zdobywał szacunek wśród swoich kolegów i przyjaciół, zarówno przez przykład życia, jak i siłą naturalnej charyzmy pozyskiwał sobie sympatię ludzi. Ta cecha jego osobowości będzie mu towarzyszyła przez całe jego życie. Mając 9 lat zapragnął zostać ministrantem i w wypełnianiu tego obowiązku wykazywał się nieprzeciętną stałością i gorliwością. Jego matka zawsze wspominała, że nigdy z własnej winy nie opuścił żadnej mszy świętej. Ksiądz Stefan należał także do Sodalicji Mariańskiej. Po pewnym czasie został przewodniczącym tej grupy modlących się i formujących na wzór Matki Najświętszej. Ale jego także poza obecnością w kościele, we wspólnotach kościelnych, wielką jego pasją było harcerstwo i ta działalność pozostawiła niezatarty ślad w jego charakterze, pozwalając mu osiągnąć niezwykłą łatwość kontaktu z młodymi ludźmi.
Umiłowanie życia, panowanie nad sobą, wyrażające się choćby całkowitą abstynencją od alkoholu, wierność danemu słowu, odwaga w stawianiu czoła przeciwnościom, bezinteresowność, hojność, optymistyczna wizja rzeczywistości, ćwiczenia kondycji fizycznej. Wszystko to ukształtowało w nim harcerstwo, charakteryzuje jego postawę jako błogosławionego aż do ostatnich dni jego życia. W tym okresie dorastania i kształtowania się także pod względem intelektualnym rodzi się myśl i pragnienie, by poświęcić swoje życie Bogu, ale ta decyzja nie była, dojrzewała długo i ten proces nie był taki bezbolesny. Wiele osób odradzało Stefanowi Wincentemu drogę do kapłaństwa, sugerując, że bez problemu mógłby się realizować, wybierając świecką karierę. Rodzice pozostawiali wolny wybór. Jedynie matka, znając zmagania duchowe syna, przypominała mu, że lepiej być dobrym chirurgiem, bo o tym myślał, niż złym księdzem. W 1931 roku ksiądz Stefan wstępuje jednak do seminarium w Pelplinie. Wtedy to była jeszcze diecezja chełmińska. Zerwał związek, zrywa swoje kontakty takie przyjacielskie, osobiste z drogimi mu osobami, o czym pisze w swoim pamiętniku, ale postanawia, że chce być przede wszystkim kapłanem wedle serca Bożego i tylko takim, a nie innym. Odwołam się do jego pierwszego zapisu w pamiętniku, kiedy wstąpił do seminarium, a pisał w nim tak, zadawał sobie pytanie: skąd pochodzę, na co żyję, dokąd dążę? I sam udziela sobie odpowiedzi: od Boga, dla Boga, do Boga. Jakim ma być moje życie? Głos Boży zawezwał mnie ze świata. Nic odtąd nie ma mnie z nim łączyć, tylko dla Boga chcę pracować. Dla Boga poświęcam wszystko. Wszystko, co mi świat dawał. Nie pójdę drogą świata. Nasze drogi się rozminęły.
Nie ja drogą świata, ale drogą Chrystusa i na tę drogę świat musi przyjść, a ja go muszę na nią sprowadzić. Ale przedtem sam muszę się uświęcić. Przyszedłem tu, by się uświęcić. Przyszedłem stać się kapłanem wedle serca Bożego. I moim gorącym odtąd pragnieniem jest poświęcenie się służbie Bożej. Bogu będę zawsze składał dzięki, że mnie wezwał ze świata i przyprowadził do siebie. Chcę posiąść wiarę Piotra, mądrość świętego Pawła, ale serce chcę mieć świętego Jana. I to była ta dewiza, którą przez cały swój pobyt w seminarium się kierował. Oczywiście ksiądz Stefan, pełen swojej gorliwości zapału duszpasterskiego, poświęcał się także kierowaniu wspólnotą harcerską, która istniała w seminarium. Święcenia kapłańskie przyjął 14 marca 1937 roku przez nałożenie rąk biskupa chełmińskiego Stanisława Wojciecha Okoniewskiego. Motto jego kapłaństwa, które umieścił na obrazku pamiątkowym z pierwszej mszy świętej, którą odprawił następnego dnia w kolegiacie chełmżyńskiej, brzmiało: przez krzyż cierpień i życia szarego z Chrystusem do chwały zmartwychwstania. Nie zdawał sobie zapewne sprawy z tego, jak bardzo były to słowa prorocze i jak bardzo poważnie Bóg potraktował tę jego młodzieńczą deklarację. Zaraz po święceniach kapłańskich przełożony biskup Okoniewski troszkę zaskoczył Wicka, mianując go swoim kapelanem, ale on chciał być przede wszystkim księdzem, duszpasterzem, chciał być wśród ludzi, być im bratem i ojcem, wygłaszać kazania, sprawować sakramenty, organizować grupy duszpasterskie, wychodzić z młodzieżą na wyprawy na łono natury. Chciał wrócić do harcerstwa. Perspektywa bycia sekretarzem biskupim nie budziła w nim wielkiego entuzjazmu. Po roku czasu zostaje tak naprawdę po 9 miesiącach posługi tej kapłańskiej na własną prośbę zostanie przeniesiony właśnie do pracy duszpasterskiej jako wikariusz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Toruniu, której ja dzisiaj mam zaszczyt być proboszczem i kustoszem jego relikwii. Zaczyna swoją pracę parafialną z ogromnym zapałem i tak naprawdę trzeba to sobie uświadomić, żeby zrozumieć, jak była to osobowość niesamowicie oddziałująca, jak to był jasny człowiek, bo pracował zaledwie rok i kilka miesięcy tylko w Toruniu, zanim nie wybuchła wojna.
Miał szczególny charyzmat, jakiś dar przywiązywania do siebie młodzieży i z całą pewnością było to ze względu na jego doświadczenie harcerskie. Wszelką pracę duszpasterską spełniał nadzwyczaj sumiennie, często i żarliwie się modlił. Do dziś żyją osoby, które w Toruniu wspominają go, pamiętając jeszcze jego osobę, jako tego, który przychodził bardzo często do świątyni i spędzał długie godziny na modlitwie, po cichu, skrycie odmawiał brewiarz, adorował Najświętszy Sakrament. Miał też szczególny dar posługiwania chorym. Do dziś zapamiętano go właśnie jako takiego dobrego anioła. Moi drodzy, wiemy, że w tamtym czasie, kiedy ksiądz Stefan pracował w Toruniu, bo nie sposób powiedzieć wszystkiego o nim w tych kilku zdaniach i przez te kilka chwil, Kościół katolicki w Polsce był zawsze, wiemy o tym, ostoją patriotyzmu i polskości. Nie mogło zatem dziwić, że to właśnie kapłani uważani byli na równi z innymi przedstawicielami inteligencji za głównych wrogów Rzeczpospolitej, a zagrożenie wojną było coraz większe. 11 września 1939 roku po wybuchu wojny, krótko po zajęciu Torunia przez oddziały niemieckie, Wicek wraz z grupą innych kapłanów został osadzony w miejskim areszcie. Po kilku dniach większość aresztowanych wypuszczono do domu, Wicka zatrzymano kilka dni dłużej, a przyczyną takiej decyzji było z pewnością jego zaangażowanie w działalność harcerską i towarzysząca mu opinia przywódcy młodzieży. Przez władze okupacyjne został uznany za osobę potencjalnie niebezpieczną dla nowego porządku. Został po kilku dniach wypuszczony i choć ostrzegano go o tym, że kwestia jego ponownego aresztowania to tylko kwestia czasu i zorganizowano mu nawet możliwość wyjazdu z Torunia, on odmówił. Przyjaciołom, którzy o niego się troszczyli, pobłogosławił na drogę i prosił, aby wszystko w swoim życiu poświęcali przede wszystkim Matce Najświętszej. A potem się z nimi pożegnał i pozostał, że tak powiem, na swojej placówce. Rano 18 października 1939 roku Wicek poszedł najpierw na śniadanie do rodziców, którzy niedawno przedtem przenieśli się do Torunia, a wracając do parafii u drzwi plebanii zastał czekających na niego gestapowców, a oni mieli przy sobie nakaz jego aresztowania. I tak, moi drodzy, rozpoczyna się droga, która wcale nie staje się drogą mniej piękną w jego takiej duchowej drodze.
Wicek trafia początkowo do Fortu VII na Barbarce, w Barbarce pod Toruniem. I tam wszyscy najpierw zapamiętują go jako człowieka, jako kapłana, który czyni wręcz rzeczy niezwykłe. Kapłan gorliwy, który zajmuje się nie sobą, ale współwięźniami. Po kryjomu przekrada się do tak zwanej celi śmierci, by pocieszać i spowiadać skazanych na śmierć, a więc dalej spełnia swoją duchową posługę. Wśród zatrzymanych było także dużo młodych ludzi. Wicek od razu się nimi zaopiekował. Odwiedzał ich, pocieszał, a nawet zrobił im z chleba szachy, by mogli czymś się zająć. Organizował pogadanki religijne i historyczne. Wieczorami zwykle to on rozpoczynał wspólne modlitwy, a w niedzielę, nie mając do dyspozycji chleba i wina, odprawiał tak zwane msze recytowane. Wszystkie te czyny były bardzo ważne, pozwalały zapomnieć o głodzie, przejmującym zimie, wszawicy, niewygodach dnia codziennego, ale przede wszystkim pozwalały przezwyciężyć poczucie osamotnienia wobec groźby śmierci i utraty najbliższych. Młodzi, patrząc na niewiele starszego od nich kapłana, który pomimo okropieństwa codzienności obozowej potrafił się uśmiechać i zachowywał wewnętrzny spokój, co dzisiaj przecież wszyscy tutaj świętujemy, mawiali, że w tym uśmiechem na jego twarzy nawet piekło nie było im straszne. Kolejnym przystankiem jego drogi był Stutthof. Po krótkim epizodzie pobytu także w obozie w Nowym Porcie w Gdańsku. I tam doświadcza takiej bezwzględnych zachowań tych, którzy tworzyli ten obóz i co mogło człowieka w obozie spotkać. Odzież, którą więźniowie mieli na sobie w chwili aresztowania i w której pracowali, służyła nocą za przykrycie. Często ta odzież była bardzo zniszczona, brudna, zawszawiona. To był największy problem. A największym też problemem była nienawiść SS-manów, szczególnie dla starszych kapłanów. Pobicia, szykany, mordy były na porządku dziennym. Trudno było zachować godność i przyznawać się do bycia kapłanem. I tu chciałbym podkreślić bez wątpienia to, że Wicek zawsze pozostał kapłanem i to było jakby jego naczelnym istotą jego posługi. Wicek nigdy nie krył swej kapłańskiej tożsamości. Zawsze był księdzem.
Tak samo było w Forcie VII, także w Stutthofie. Wicek był animatorem życia religijnego, prowadził modlitwy wspólnotowe, medytacje i rozmowy duchowe. I nikt nie potrafił wytłumaczyć, jak mu się to udawało. Ale na początku, podczas świąt Wielkiej Nocy 1940 roku, Wicek zdobył trochę wina i hostii. W celi, w której przebywali kapłani, przygotowano zaimprowizowany z walizki ołtarz. Wszyscy oczekiwali, że to właśnie młody kapłan odprawi mszę rezurekcyjną, ale on odstąpił ten przywilej starszemu współbratu. Te wszystkie wydarzenia były niezapomniane dla wielu jej uczestników. Komunia Święta, którą przyjęli tego dnia, stała się wiatykiem na ostatnią drogę życia. Bernard Czapliński, późniejszy biskup pomocniczy diecezji chełmińskiej, takie dał świadectwo o Wicku z tamtych dni i tamtych wydarzeń. Gdy nas publicznie na placu apelowym bito na koźle, nie zapłakał nikt z kapłanów polskich. Ani jeden się nie złamał, ani też nie poskarżył. A w ów Wielki Czwartek i Wielkanoc myśmy się nie wstydzili łez, bo też było coś niesamowitego w tym wszystkim. Nocna jakaś upierna cisza panowała jeszcze w obozie koncentracyjnym. My zaś wszyscy bodaj już nie ludzie. Kaplica, barak z kilku derami na oknach, by nie było widać światła palących się świeczek, które też się znalazły. Zamiast złocistych ornatów łachmany podarte, zawszone. W miejsce kielicha zwyczajna szklanka. Nie wiem, kiedy w życiu przyjmowaliśmy Chrystusa do duszy z większą miłością i oddaniem niż ten Wielki Czwartek. Za to wszystko otoczyliśmy Wicka całą naszą miłością, bo już od pół roku nie byliśmy na mszy świętej. Moi drodzy, można by o księdzu Wincentym mówić w bardzo wielu jego aspektach, ale to nasze przygotowanie do tego dzisiejszego uroczystego wprowadzenia jego relikwii i te kilka słów, które teraz tu padają, mają nas zachęcić przede wszystkim do tego, abyśmy umieli spojrzeć na tego wielkiego świętego może inaczej, na tego człowieka, a przede wszystkim na jego świętość, na jego pragnienie niesienia pokoju, na ukształtowanie jego duszy, na to pragnienie służenia drugiemu człowiekowi, które dzisiaj nam wszystkim tak bardzo jest potrzebne. Niewątpliwie to, co kształtowało jego serce i duszę, to była modlitwa.
Pragnienie bycia zawsze blisko ludzi potrzebujących pomocy, tak duchowo, jak i fizycznie. Znana jest jego miłość do chorych. On sam, jak mówił, pobyt w obozie uczynił swoją parafią i czynił wszystko, by zachowywać się i pracować tak, jak byłby na parafii. W czasie pobytu w Dachau formował kleryków, którzy tam przebywali. Był spowiednikiem i wsparciem duchowym nawet dla kapłanów niemieckich, którzy też mieli z nim bardzo dobre kontakty. To był ten duch umiłowania przez niego kapłaństwa. Był obrońcą poniżanych i skrzywdzonych. Moi drodzy, kończąc jakby już to nasze przygotowanie, bo tak jak mówię, wszystkiego nie da się o Wicku powiedzieć w kilku słowach, chcę tylko zwrócić uwagę na ostatnie godziny jego życia, bo wielu pyta, skąd te relikwie, skoro wszyscy w obozie ciała zmarłych były palone. Otóż ksiądz Stefan Wincenty Frelichowski, choć miał świadomość, że może tylko potrzeba kilku miesięcy do tego, by obóz został wyzwolony, z własnego pragnienia i poczucia odpowiedzialności za ludzi, którzy odchodzili z tego świata, umierali chorzy na tyfus, oddzieleni w osobnym łagrze, zaczął się do nich przekradać, by służyć im sakramentami świętymi, szczególnie spowiadając ich i rozgrzeszając, bo wiedzieli, że odchodzą z tego świata. Namówił nawet jeszcze grupę innych kapłanów, bo to nie sam ksiądz Stefan Wincenty służył tym chorym. Namówił też innych kapłanów, którzy służyli tym chorym i przekradali się potajemnie. Potem nawet zyskali zgodę Niemców właśnie na to, aby mogli tam iść już całkowicie dobrowolnie, bez żadnego ukrywania się. Oczywiście ksiądz Stefan zaraził się tyfusem i zachorował. I można zadać sobie pytanie, czy można sobie wyobrazić większy paradoks tamtych dni, że właśnie kiedy wszyscy myśleli o powrocie do domu, do bliskich, a równocześnie człowiek w obozie dokonuje wyboru ryzyka własnej śmierci. Czy można wytłumaczyć taki wybór? Nie ma, moi drodzy, co do tego wątpliwości. To tylko wiara i miłość sprawiły, że ksiądz Stefan poświęca swoje życie chorym.
Dokładnie dnia 23 lutego 1945 roku późnym wieczorem umiera. W chwili śmierci był obok niego Stanisław Bieńka, przedwojenny student medycyny, który wyznaczony był do pracy na rewirze i wracając po latach do tamtych chwil wspominał, że Wicek przez cały czas pozostawał pogodny, nie narzekał. Moi drodzy, po śmierci ten właśnie student wyjmuje mu z palców, którymi podawał komunię świętą, fragmenty kości. Ludzie, którzy byli wokół niego, jego przyjaciele, dokonują na jego twarzy odlewu takiej maski z gipsu. Te kostki wkładają w ten gips i zakopują potajemnie poza terenem tego rewiru, w którym przebywali. Po wyzwoleniu obozu, po skończonej wojnie, przyjaciele, kapłani, ci, którzy przeżyli ten obóz, wracają po te relikwie, przywożą je do Torunia i oddają matce księdza Stefana, rodzinie. Ta, chcąc podzielić się ze wspólnotą, pozwala na to, aby część tych relikwii została wmurowana także w ściany świątyni, w której on posługiwał jako kapłan. I to właśnie stąd pochodzą, najprościej mówiąc, nie wdając się we wszystkie meandry, te właśnie relikwie. Za chwilę podczas uroczystej Eucharystii te relikwie zostaną tutaj wniesione i zostaną umieszczone w panteonie wybitnych Polaków. Myślę, moi drodzy, że każdy z nas otrzymuje więc dziś niezwykłego patrona, człowieka, który według wzoru życia, którego można żyć, niekoniecznie przechodząc przez obóz, ale przede wszystkim będąc tym, którzy będą się kierowali miłością do Boga, drugiego człowieka, potrafili wzajemnie o siebie dbać, sobie wzajemnie służyć. Na zakończenie, by jeszcze raz podkreślić jego duchowy charakter i niezwykłą charyzmę, którą miał w sobie, która oddziaływała na wszystkich, odwołam się jeszcze raz do przykładu, którym posłużył się ksiądz kardynał Kozłowiecki, który przyjechał na beatyfikację do Torunia w czasie przed mszą świętą, przed ogłoszeniem tego faktu. Dał o nim takie piękne świadectwo. Mówił tak: kiedy byłem w obozie w Dachau, wielu tam było biskupów, kapłanów, ale kiedy widziałem księdza Frelichowskiego, zawsze przypominało mi się, że muszę iść do spowiedzi.
I myślę, że jeszcze jeśli dobrze połączymy to, co żeśmy usłyszeli z tymi słowami, które ksiądz Stefan, czy o księdzu Stefanie zapisali jego przyjaciele kapłani, zrozumiemy, za kogo jeszcze raz dzisiaj dziękujemy Bogu i dziękujemy Opatrzności Bożej za to, że dała nam tak wielkiego świętego i tak wielkiego człowieka na nasze dni i na nasze czasy. Bardzo serdecznie, kochani, Wam dziękuję za cierpliwość i za ten czas wysłuchania. Zachęcam Was, abyście wrócili, przeczytali pamiętnik, zechcieli zainteresować się tą postacią, a na pewno życie nasze będzie piękniejsze, pełne pokoju i będziemy go też mogli i umieli przekazywać innym. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.